Ale mam cicho grę. Dobrze.
Dominik, lecimy.
Moi mili, moi drodzy. Zostało mi ostatnie zadanie fabularne. I muszę zdobyć i
Dobrze.
Jestem, jestem.
nogi Ironmana, i te jego strzelające rękawice.
To chodźcie może na... Ale kogo?
Kto ma strzelające rękawice?
A Ironmana muszę zdobyć. Potrzebuję ich do zadania.
Ja zaznaczyłem Olimp, bo na końcu był, a nie wiedziałem, kiedy przyjdziesz, Dominik.
Pum, pum.
Boże, pamiętam, jak ten Olimp wszyscy tu latali.
No. I jeszcze na ten Hadesa.
To było najgorsze miejsce. No.
Tam też każdy latał, bo...
Zaświaty? Coś takiego. Ej, ale dużo ludzi leci teraz.
Mhm.
Bardzo dużo.
No, bardzo dużo ludzi. Jest tu jakaś złota miejscówka?
O, cholipka. Mam problemy.
Powiedz nam coś, czego nie wiemy.
Leżę. Hi, hi. Koń mnie zabił jakiś. Jezu, ale musiałbym mnie porąbać, żeby kupić sobie takiego paskudnego skina.
Leżę.
Nie.
Zabiła mnie jakaś pani do towarzystwa X.
A, jak go wylupowała. Możesz skoczyć z wysokości w razie co, nie? Pamiętaj.
Mhm. Tu jest 300 osób, ludzie.
Jest.
Pum, pum, pum.
Yeah.
No, no. Ja zaraz będę łomp, łomp.
I zastanawiam się, jak to puścić, żebyśmy wszyscy to słyszeli. Czy ja udostępnić mam okienko? Czy ja mogę streamować jednocześnie na Twitchu i na Discordzie?
Tu masz jakąś zarąbistą skrzynkę, weź sobie ją otwórz. Słychać ją gdzieś. Gdzieś słychać ją.
Patryk, ja jej nie słyszę. Nie, tu jest za dużo osób.
Jest pod tobą. Weź sobie na kucaku idź pod... O, on mnie zabił, ten koń.
Dobra, trzymajcie się.
Weź się tu skamp po prostu gdzieś.
Ja mam misję.
Ej, są motory w tej grze jeszcze?
Nie, już nie.
Nie wiem.
Pamiętam, że motory były, chyba w tym sezonie z Olimpem właśnie, ale... Kurde, ktoś już strzela do ciebie.
No tak.
Wy nie odpaliliście jakiegoś rankeda przez przypadek?
Aha.
Nie.
No nie wiem, jak ci ludzie jacyś tacy...
Nie.
O. Nie.
Może ja nie mogę podjechać pod to?
<laughs> Wiktoria, majster.
Wiktoraptor.
Ale ten koń jest narwany, jakby nie wiem. Wybuchnie, uciekaj.
Człowiek Witeczka to jest moje drugie imię w tej grze.
Patrz, jaki on jest nienormalny. On cię goni.
Mhm, słychać go.
O,
Tu ktoś jest!
tu ktoś jest! Co tu się odwala?
Leci za tobą.
Oni są nienormalni. Ty jesteś jeszcze bardziej nienormalna. W sensie...
Zgadzam się.
Chodzi... Jaki paskudny jest ten skin. Ja go zgłaszam.
O, bo jestem na tym streamie, dobra, nie
<laughs>
Oj.
Elsa z Krainy Lodu.
Majster. Gdzie?
O.
Tu! Wiktoria ją bije.
I tłuczenie kobiet to moje hobby.
To jest... Nie no, to nie jest Elza, ale tak wygląda.
To jest Elsa tylko w Fortnite.
Dobrze.
Gdzie chcecie
Co to ja mam jakieś zadanie?
Gdzie lecimy?
lecieć?
Gdzie lecimy? Ja proponuję tu.
Gdzie?
Dobrze.
Nie wiem, mam tam jakieś zadanie.
Dobrze.
Coś mi się świeci. Mam się zgłosić do War Machine.
A to ty już masz to zrobione, te epickie coś? To takie...
Nie wiem. Nie wiem, po prostu chyba mi się zaznaczyło jakieś inne zadanie, wiesz?
A to w fabule, czy co?
Patryk, nie wiem. Mam się zgłosić do War Machine.
Boże, jaki ładny jest ten dworzec.
Tak, to jest fabuła.
No to ja jeszcze tego nie mam.
A co ty jeszcze musisz zrobić?
Tam Chcesz coś?
No, zdobyć tę fioletową rzecz po kimś, kto umarł. Kogo zabiłem, w sensie coś takiego.
A, epickę.
Jest, jest.
Pogadałem z nim i było... Chodź Patryk, tutaj Wiktoria ci zostawiła.
O, ja mam też potkę jedną. Bo znalazłem w skrzynce, ale dziękuję. Możecie sobie wziąć tą drugą, jak ktoś potrzebuje.
No to ja przygarnę.
O matko, bo to... War Machine.
Co to jest? A. Bańkownik, słonkownik.
O Boże, ile tu jest znaczków.
Ktoś jedzie?
To ja...
A co on sprzedaje? O, fajne, biorę.
Idziemy tam dalej, chcemy pojechać?
Tak.
<laughs> To czekaj. Chodź, wsiadaj.
Ale tam była czwórka Tesla Cybertruck.
Jak cię to przejechało? Dobra. Dobra, co tam będziemy się... O, bo dobra, chodźcie. <laughs> Siadajcie.
Mhm.
Dominik, czego nie rozumiesz?
Patryk, złote rzeczy wypadły, chodź sobie zbierz.
O.
To dostaniesz może to zadanie.
Jakie złote rzeczy?
Ej.
Nie, bo to muszę chyba po kimś, kto umarł.
Rzeczy ogólnie.
A skąd to leży?
No ja zniszczyłem drona i wypadło z drona.
Co to jest?
Są drony?
Chce ktoś ten taki rewolwer? Jest złoty.
Ja go lubię bardzo.
To weź go sobie. Ja wezmę to takie, bo jestem ciekawy, jak to działa, bo tylko niezbyt tego używałem.
Tutaj macie cocktails i podwójne pistolety maszynowe, jak coś.
Ja mogę przygarnąć to i cocktails też wezmę, mogę stakować.
Jeśli nie chcesz cocktails, to ewentualnie tam masz płyn Jagoddę.
Armagedon?
Wiesz co? Mam wszystko już. Muszę kogoś zabić.
Ja też. Ja też, uwierz mi.
Wiktoria. Ja Fortnite.
Muszę zadać przeciwnikom obrażenia zawisając w powietrzu.
A kto to za...
No musisz tam plecak pewnie trzeba mieć. Do kogoś strzelacie, czy co?
Do zrzutu?
A, to zrzutu, dobra. Jezus, 100 metrów.
Jezus Maria.
Jest coś tu w tym zrzucie?
A mogliśmy wziąć...
Było można, ale to za proste. O, jest ten zrzut, chodźcie. Rozpakuję go. No, wypadły fioletowe te i slurp.
O, co?
I pieniądze. Chodźcie do pociągu.
Pociąg! Patryk, tutaj masz te slurpsy swoje takie.
O, to ja mogę je wziąć, bo mam już dwa. Ktoś tu jest?
Jest.
Bot chyba. To bot chyba.
No.
Ale mam cela z tym pistoletem. <laughs> Bota nie możemy zabić, nie.
Weź we mnie, Patryk, rzuć tym. Bo mi zabrał osłonkę paskuda.
Tym. A, już.
O, dziękuję. Już starczy.
Luzik.
O, akurat wypadła ta małpa.
Dobra. Ja mam 3 apteczki, jakby ktoś potrzebował w ogóle, tylko mówcie. Dobra, to co, lecimy?
Ja też mam trzy.
Idziemy na tę pogodę?
No, rzeczy.
Dobra.
Myślę, że można. O Boże.
Wymaga karty dostępu. Widzicie gdzieś tych knypków?
Tak.
Są pod samą pogodą.
Weźcie mi, zostawcie tego fioletowego do podniesienia tylko. Czy mi to zaliczy?
Ale ty musisz ich zabić chyba.
Nie, nie zaliczy.
No bo ty musisz ich zabić.
Ale ja chyba go zabiłem tak jakby. Po prostu, wiesz... Nie zaliczyło mi i tak.
Leci ten Iron Man cały.
Musi być pewnie człowiek czy coś takiego, nie?
Mhm. Ej, tam się ktoś tłucze.
Czy ty niesiesz bota?
Tak. I patrz teraz.
O Jezu, ile tam rzeczy leży.
O Boże,
Gdzie on idzie strzela? Gdzie? A, no to z pociągu wypadło pewnie.
Pewnie tak.
Boże, on już... O, umarł w końcu. Idziemy tam, bo się biją z tymi botami, chodźcie.
Pewnie nas zatłuką, ale dobrze.
Jednego powaliłem. O, fioletową rzecz! Powalony drugi. On padł od razu, więc już ten. Tutaj są rękawice, te chyba co Dominik
Mhm.
O!
lubi.
Przygarniam.
Tutaj Wika masz... A nie, to nie jest Iron Man, ale macie to jak chcecie. To taki arsenał do strzelania.
Gdzieś chyba jeszcze powinni być ludzie od tej Loli, co ty zastrzeliłeś na początku. Bo ona padła na kolana, a nie tak.
A.
Może się w domku kitrają. Tutaj masz, Patryk.
O! Właśnie widzę, no.
Potka, druga potka. Znaczy nie, ci to już padli, tylko na początku Wika mówi, wiesz o tych. Ci tutaj to już padli wszyscy.
Dobrze.
Dziwny jest ten pistolet, ten karabin energetyczny, jakiś taki, nie wiem. Właśnie też to mam i ciekawy.
Ktoś nas strzela.
O! Dawajcie, idźmy na nich. Gdzie oni są?
Gdzie oni są?
Właśnie też nie wiem.
Na moście.
Nie na moście?
Na moście, na moście.
Jest.
Jeden.
No i nie wiem, co chciałeś osiągnąć. Weź go, nie zabijaj, nie
Jest dalej.
Tam jest jeszcze jeden!
zabijaj go!
Tam jest jeszcze!
Leży. Jeszcze jest jakiś? O, Wika, on miał Ironmana chyba.
Tutaj jest, tutaj zabija mnie!
Idę, idę. O kurde, Doom?
Tak, tak, strzela z tego czegoś. Muszę przeładować.
Wika, on prawie nie żyje, on prawie nie żyje.
Ucieka, auto wziął i ucieka Teslą naszą.
Dobra, dawaj Wika, znaczy dawaj Dominik. Walić go. Powiedz, jak będzie wracać, bo ja muszę mieć kamerę w dół. Dawajcie szybko.
Wika, odpal sobie streama, zobacz na siebie.
Chodź, chodź, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie szybko tu, gdzie jesteście?
Zabrał kartę. Na mnie mam spojrzeć?
Jeszcze tutaj są.
Dlaczego?
Czekaj, ja już wypiłem.
Dobra, dzięki.
Luzik.
Wraca, wraca, wraca.
Wraca.
Tutaj złote rzeczy z nich powypadały.
Ja idę po niego, po tego typa.
Patryk, tutaj masz złote rzeczy z tych zabitych typków.
Ja już mam to zrobione.
A, dobra.
Ja go idę dogonić, idę go dogonić.
Wybuch, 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 wybuch.
Wika, auto. Wsiadaj.
Dobra.
Nie ma paliwa.
Kurde.
Gdzie on jest?
Dobra.
On uciekł, on uciekł, on uciekł. W sensie uciekł, on jest na pograniczu strefy gdzieś.
Poleciał w burzę.
Tutaj jest! Tu jest samochód.
Nie, on wybuchł.
Tak, no, on wybuchł. On jest gdzieś tu, będzie gdzieś, gdzie strefa się kończy.
On jest ten chyba... Monetka?
Patryk inside?
Mhm. Fajnie byłoby go tutaj gdzieś dojechać, on może gdzieś być tu. Chociaż, o, ktoś tam strzela gdzieś.
Ja myślę, że on to poszedł i ten.
Tutaj.
Leży jeden. Drugi leży.
Jest na mnie?
Leży trzeci. No i padli wszyscy ładnie.
Dobra, brawo.
Weźcie sobie tylko potki, czy tam co. Chcesz, Wika, apteczkę możesz dokończyć, bo masz ten.
Już, już.
Idzie na nas monetka. Tam?
To jest on znowu.
Za nami. Dawajcie do auta, dogonimy go.
Chyba.
Jestem. A gdzie on był? A tam, dobra, widzę go.
Zabijcie.
To jest ten jeden? On miał monetę? Rewajwuję, dawaj szybko.
Podnosi, podnosi.
Przerwał.
Jest w aucie.
Rozwalimy mu to auto.
Dawajcie do auta.
Jestem, jestem. Dobra, możesz jechać, możesz jechać, możesz jechać. Gdzie on jest, gdzie on jest?
Pali się. Wyskoczył. Jest za strefą. Dobra, dawajcie go.
No i pięknie.
Leży.
Weź do strefy wiedź. Czekaj.
Miał coś fajnego?
Medalion w sumie. No i rewolwer i tajemnicze rękawice Duma. A wezmę
O,
Ktoś laserem
też.
no.
celuje w nas. Tam latają. Ze stacji.
O, kurde.
Tutaj na dachu są.
Leży?
Tutaj jest też.
Padam.
Kurde.
Ludzie tutaj są, tutaj od boku na nas idą. Tutaj lata.
Padłem.
No, ja też.
Co tam się wydarzyło?
Pan Ziemniaczek 2113 napisał nam siema na czacie.
O, widzisz, witamy.
O.
Witamy pana Ziemniaczka.